Konfederacja nawet zrobiła taką imprezę z fajerwerkami.
Z wywracaniem stolika. Miało być wywracanie stolika i nie wyszło.
Tak, uh, co się działo? Argumentacja, która tam się pojawiła, była niesłychana. To znaczy, naprawdę, słuchajcie, jakbym słyszał siebie, e, jakby mi ktoś chciał zabrać telefon, e, jakbym słyszał pewnie większość z was, jakby ktoś wam chciał zabrać telefon, ale jak to przecież nie można, przecież, no mówię dobrze, no ale po co? No przecież, a jak angielski będzie przełożony, to przecież ja się dowiem tego z Librusa, tak? Jak, a ocena do kartkówki, że z kartkówki ze sprawdzianu, przecież to będzie w Librusie. Ale przecież jak ja się źle poczuję, a przecież jak lekcja zostanie przełożona, a jak będę się musiał... Mówię, zaraz, halo, ale jesteś w szkole. I w szkole możesz się dowiedzieć o tym, że angielski został przełożony, bo tego się dowiesz ze szkoły, z której dowiedział się tego twój rodzic, który miałby do ciebie zadzwonić i ci o tym powiedzieć. Jeżeli źle się czujesz i będziesz potrzebował wezwać pomoc, to masz na miejscu w sekretariacie telefon, nauczycieli z telefonami, jesteś w stanie wezwać tę pomoc jeszcze szybciej, jeszcze efektywniej.
Znowu wasz ulubiony marszałek Hołownia zabłysnął, ale tym razem na arenie międzynarodowej, bo przecież trzeba się odpalić przed wyborami. Jakbyście nie wiedzieli, to Kotłowni cały czas wydaje się, że on przejdzie do drugiej tury i wygra wybory.
Czy pan marszałek wierzy, że może wygrać wybory?
Tak.
Naprawdę.
Jakbym nie wierzył, to bym się w ogóle w to nie bawił, tylko byłbym marszałkiem.
No ale na razie jest czwarte miejsce, tam sześć procent z kawałkiem za Sławomirem Mentzenem, który ma ponad dziesięć.
A jak wyglądała sytuacja w cztery miesiące czy trzy i pół miesiąca przed wyborami w październiku dwudziestego trzeciego roku? Konfederacja nawet zrobiła taką imprezę z fajerwerkami.
Z wywracaniem stolika. Miało być wywracanie stolika i nie wyszło.
Tak, uh, co się działo? Wybory się rozstrzygną po majówce.
Okej.
Tego możemy być pewni. Jeżeli nie wierzyłbym w to, że w Polsce może być niezależny prezydent i że to może być opcja w tym szaleństwie wzajemnej walki dwóch obozów politycznych i dwóch plemion, że tam się da wcisnąć więcej niż szpilkę, to bym w ogóle to sobie darował i zajął się czymś innym.
Ale dlaczego to... Z jednej strony tak, jesteśmy podzieleni, wszyscy mówimy, że mamy dosyć tych podziałów, mamy dosyć tej walki, ale jednak ta trzecia droga dosłownie, czyli wy, ale tych trzecich dróg gdzieś tam się pojawiało po drodze już dużo.
No tak, one się zawsze pojawiają, tak.
I ona jest um, dobra na krótką metę. Później to poparcie gdzieś spada, gdzieś...
No, na krótką metę, a dzięki komu udało się usunąć PiS od władzy? Dzięki temu, że pojawiła się trzecia droga i matematyka się zrobiła.
No ale tak, ale są oczywiście sondaże, w którym już PiS wyprzedza Koalicję Obywatelską.
Sama Platforma nie była w stanie odsunąć PiS od władzy. Ale tak jest, jak się rządzi, to się zawsze wymydla, zawsze się zużywa, ludzie są niezadowoleni.
Ale czy nie za szybko?
Tego nie wiem, tego nie wiem, natomiast wiem, co my mamy do zrobienia.
Czy nie za szybko?
Mamy do zrobienia swoją robotę. Ja mam do zrobienia swoją robotę, to znaczy mam trzy miesiące, żeby przekonać ludzi, że niezależny prezydent jest lepszy od prezydenta z Platformy albo z PiSu.
Tylko że największy
Ma chłopak ambicje, co nie? No dobra, ale ja dzisiaj nie o tym, tylko o numerze, jaki odwalił na pogrzebie papieża w Watykanie, bo przecież już każdy ma z niego bekę. Oczywiście, razem ze mną. Jesteście ciekawi, jak odpalił się Szymek? W takim razie zostańcie ze mną. Zostawcie suba i łapkę w górę, a my lecimy dalej.
W takim razie co on takiego zrobił? A już wam mówię, po prostu, jak to ma w zwyczaju, zrobił z siebie pośmiewisko. Naprawdę, jak już myślę, że dużo się z niego pośmialiśmy, to przysięgam wam, że nie liczyłem, że może dostarczyć więcej kontentu. Jak coś, to jest ten poważny marszałek, który pisze książki i płacze nad konstytucją.
Jutro święto Konstytucji. Czytam ją codziennie i chciałbym kiedyś zrobić Polskę, która będzie właśnie taka. Jak będzie trzeba, to wszystko oddam, żeby właśnie taka była.
Ja myślałem, że pogrzeb papieża to jednak bardziej poważne i podniosłe wydarzenie, ale jak widać na przykładzie Szymona Hołowni myliłem się. Chyba jeszcze nie dojrzałem do momentu, w którym jestem godny robić zdjęcia z Szymkiem i płakać nad konstytucją, skoro tego nie rozumiem. Szkoda albo i nie. No dobra, ale może sobie trochę pogadamy bardziej o tym wspaniałym incydencie. Mi to się wydawało, że skoro już ktoś pojawia się na takiej uroczystości, to chyba musi sobą coś reprezentować, jakieś minimum. I chyba marszałek Hołownia dobrze wiedział, że przy takiej okazji to w zasadzie wszędzie, gdzie się tylko nie spojrzy, będą kamery, które będą wszystko nagrywać. No nie wiem jak wy, ale dla mnie to on się totalnie upokorzył, bo przecież jak patrzę, jak się wygina do tego zdjęcia, to naprawdę śmiać mi się chce. Tylko największy problem jest taki, że to nie jest byle jaki polityk, tylko jednak marszałek Sejmu, który w teorii jest drugą, najważniejszą osobą w państwie. A tu przychodzi pierwsza lepsza okazja, a on się koncertowo upokarza, jak to ma oczywiście w zwyczaju. Nie dość, że jest w jakiejś niedorozwiniętej koalicji, to jeszcze powoduje, że na arenie międzynarodowej mają nas za niepoważnych, bo była gwiazda T V N chciała się pobawić w polityka dużego kalibru. Oczywiście tłumaczenie się z tego go nie ominęło i dość szybko musiał to zrobić.
Odwołane, panie marszałku, czy wypadało robić zdjęcie? Czy to rzeczywiście nie było selfie? No bo to jest to, co...
Nie. To było zdjęcie, zrobiłem zdjęcie wychodząc z bazyliki, zrobiłem zdjęcie tego całego tłumu, który był na placu Świętego Piotra. Zresztą wielu też polityków wychodzących i za mną, i przede mną też takie zdjęcia zrobiło, bo to było absolutnie onieśmielające i takie wbijające w pokorę wrażenie. Oto cały świat przyjechał pożegnać tego dobrego papieża. Ja zrobiłem dwa zdjęcia, żebyśmy już mieli jasność. Jedno zdjęcie było właśnie tym zdjęciem w placu Świętego Piotra. Ja nie mam zwyczaju robić sobie selfie, mogą Państwo sprawdzić na moich profilach społecznościowych, tak jak wielu polityków, którzy dzisiaj sobie selfie robiło, również siedzących obok mnie.
A drugie zdjęcie to było zdjęcie, w, kiedy jeszcze przed mszą była wynoszona trumna papieża Franciszka z bazyliki. Też bardzo taki poruszający moment, kiedy, kiedy pasterz po raz ostatni wychodzi na plac, wychodzi do swoich wiernych. Później zaczęła się msza i, w, i to już tylko msza była ważna, już tylko ten obrzęd pogrzebu. Natomiast to i, absolutnie, znaczy uważam, że nie ma nic złego w tym, że chce się upamiętnić ważne chwile. Ja nie uprawiałem też w tym momencie żadnej autopromocji, nie macie Państwo żadnego zdjęcia, które wrzuciłem, żadnego selfie z sobą samym.
A już jest krytyka pana tłumaczenia tej opowieści o bezdomnych i też, że to niestosowne, że to niewłaściwy moment.
Ale to, wie Pani co, rozumiem, że są tacy, którym nawet w takim dniu i w takich okolicznościach zależy na tym, żeby politycznie spuścić na kogoś bombę. Dla mnie najważniejsze jest to, czy mam poczucie, czy zrobiłem coś złego, czy też czegoś złego nie zrobiłem. Zrobienie zdjęcia ludzi, tych tysięcy ludzi, którzy przyjechali pożegnać Franciszka, nie jest niczym złym. Zaproszenie na pokład samolotu osoby w kryzysie bezdomności w, i osoby, która reprezentuje z jednej ze wspólnot tych, którzy osobami w kryzysie bezdomności, w kryzysie się zajmują, uważam za y, rzecz dobrą. To znaczy tak należało zrobić.
To już zostało skrytykowane.
A to można sobie to krytykować. Ja uważam, że to było słuszne, będę bronił tej tezy. Uważam, że z ich obecności papież ucieszył się bardziej, niż ucieszył się z mojej obecności, czy z obecności nas kilkudziesięciu w ogóle parlamentarzystów dzisiaj, wielu prezydentów i premierów. To byli jego ludzie.
Już w sieci przypominane są
Przepraszam bardzo, ale od kiedy powiedzenie, że coś jest niestosowne, jest bombą polityczną? Czy mnie coś ominęło w rozwoju umysłowym marszałka Sejmu, bo czuję się lekko do tyłu? Ja to się w ogóle zastanawiam, kto mu powiedział, że on jest taki zajebisty, żeby się pchać w politykę? Już ja bym się lepiej nadawał na jego funkcję niż on. No ale dobra, czy on chociaż raz nie potrafi przyznać się do błędu? Bo ja na jego miejscu to bym po prostu powiedział, że zachowałem się jak idiota i tyle. A on jak zwykle w zaparte ma swoją rację i będzie się wybielał tym, że taki podniosły moment, że on koniecznie musiał zrobić zdjęcie. A i przecież nigdzie tego nie wstawił, więc jest wszystko okej, wyjaśnione. Może warto wspomnieć, że wspaniałomyślny Szymon Hołownia jako pierwszy pcha się z pomysłem zakazania telefonów w podstawówkach.
Ja specjalnie trochę włożyłem w kij w mrowisko, ale uważam, że to jest nasze mrowisko.
No właśnie trochę włożył kij w mrowisko i w zasadzie samego się tym pomysłem upokarza.
Argumentacja, która tam się pojawiła, była niesłychana. To znaczy naprawdę, słuchajcie, jakbym słyszał siebie, jakby mi ktoś chciał zabrać telefon, jakbym słyszał pewnie większość z was, jakby ktoś wam chciał zabrać telefon, ale jak to przecież nie można, przecież, no mówię dobrze, no ale po co? No przecież, a jak angielski będzie przełożony, to przecież ja się dowiem tego z Librusa, tak? Jak, a ocena do kartkówki, że z kartkówki ze sprawdzianu, przecież to będzie w Librusie. Ale przecież jak ja się źle poczuję, a przecież jak lekcja zostanie przełożona, a jak będę się musiał... Mówię, zaraz, halo, ale jesteś w szkole.
I w szkole możesz się dowiedzieć o tym, że angielski został przełożony, bo tego się dowiesz ze szkoły, z której dowiedział się tego twój rodzic, który miałby do ciebie zadzwonić i ci o tym powiedzieć. Jeżeli źle się czujesz i będziesz potrzebował wezwać pomoc, to masz na miejscu w sekretariacie telefon, nauczycieli z telefonami, jesteś w stanie wezwać tę pomoc jeszcze szybciej, jeszcze efektywniej, zamiast szukać smartfona. Dowiedzieć się od nauczyciela możesz wszystkiego, bo on jest na miejscu.
Skoro argumentem, który według niego powinien każdego przekonać, że zakaz telefonów w szkołach to dobry pomysł, jest fakt, że wszystko jest na miejscu, to na chuja zrobił to zdjęcie na pogrzebie, skoro wszystko tam było na miejscu i widział całą uroczystość na własne oczy. Przecież to zaprzeczenie samego siebie. Oczekuje czegoś od uczniów, a sam nie jest konsekwentny wobec samego siebie. Jak widać, to wspaniałe spotkanie Szymka mało co dało. No ale trzeba pamiętać, że w mediach społecznościowych chwalił się, że ban na smartfony w podstawówkach jeszcze w tym roku. Robię wszystko, żeby tak było. Przecież trzeba pamiętać, że jedyna osoba w Sejmie, która coś robi, to marszałek Szymon Hołownia, który jako jedyny dowozi każdy pomysł na ustawę i tak dalej. A i wiecie co jeszcze, bo muszę temat tych telefonów konkretnie poruszyć. To, że wszystko jest na miejscu w szkołach, nie było jedynym argumentem Hołowni, bo odpalił się jeszcze z tym.
Z jakichś powodów, jak słyszę tych, którzy mówią, no dobrze, ale może powinniśmy oddać tę decyzję szkole, a może rodzicom, z jakichś powodów, drodzy Państwo, zabanowaliśmy alkohol w szkole. Z jakichś powodów zabanowaliśmy narkotyki, możliwość przywożenia, przychodzenia z nożami do szkoły.
Jak chcieliście dowodu na to, że Szymon Hołownia to marszałek, który najbardziej stara się być debilem, to proszę bardzo. Podoba mi się to porównanie, że jak broń i alkoholu zakazaliśmy przynosić do szkoły, to przecież z telefonami jest tak samo, więc jaki problem? Naprawdę może niech on już tak bardzo nie udowadnia tego, że jednak nie jest taki wspaniały jak myśli, bo bardzo słabo mu to wychodzi. Nie wiem jak wy, ale ja z każdym odpałem tego wielkiego marszałka to naprawdę mam ochotę go odesłać razem z tymi ciapakami z granicy. Może tam by się bardziej nadawał niż tutaj, bo on robi z siebie takiego mądrego i rozważnego, który jako jedyny nadaje się na urząd prezydenta, a tu przychodzi pierwsza lepsza okazja i klapa. Nie, że coś, ale wobec niego to ja nigdy nie miałem jakichś wielkich oczekiwań, bo w tym T V N to chyba nie uczą ich zbyt wiele. A co wy uważacie o zachowaniu Szymona Hołowni? Może dajcie znać, co uważacie o zakazie telefonów w szkołach. Napiszcie, co uważacie w komentarzach. Ja już muszę lecieć. Nie zapomnijcie o tym, żeby zostawić suba i łapkę w górę. Byliście na kanale Kto Wygrał. Siema!